Witajcie na kolejnym wideo. Ostatnio zrobiłem sobie taki filmik, tutaj macie link w opisie o takim rejestratorze z firmy Tenda. No i tam na filmie odkryłem m.in., że można na tym rejestratorze dodać telefon komórkowy. Ja sobie tak z ciekawości teraz sprawdzę kilka różnych telefonów. Oczywiście się zalogujemy do rejestratora. Mam nadzieję, że pamiętam hasło. Pamiętam, jest OK. Mam sam rejestrator, nie mam do niego kamer. Kamera mi dopiero przyjdzie. Dlatego jeszcze sobie popatrzę na smartfonach, jak to działa. Mam kilka starszych smartfonów. Jeden to jest LG G5. Mam jeszcze jakiegoś Samsunga chyba A40 i Motorola XT 1650. Takie no nie najgorsze telefony, tyle że już troszkę starsze, gdzieś mi tam leżały po szufladach. No i tutaj jak widzicie, kamerek nie ma, dodamy sobie w konfiguracji kamery. Aplikacja IP Webcam, dostępna na sklepie Google, zainstalowana na każdym telefonie, z ustawionym hasłem, odpalona. W tej chwili każda z tych aplikacji ma włączoną transmisję, działa dosłownie jak kamera IP. Oczywiście po Wi-Fi. Dobra, dodamy sobie pierwszy telefon. To chyba się tutaj dodawało, jako kamera oczywiście. Wiadomo, że to jest smartfon, więc protokołu Tendy to on raczej nie będzie obsługiwać. Wybierzemy sobie standardowy protokół Onvif. Port na aplikacji webcam, IP webcam jest standardowo 8080. No, hasło ustawiłem tutaj admin admin, login hasło. Tylko muszę IP znać kamery. Najpierw sobie zobaczmy Galaxy A40, o, 166 końcówkę. Pierwszy smartfon. Mamy tutaj connecting. Połączyło. Elegancko. Dodajmy sobie kolejny smartfon. Tak samo Onvif, port 8080, admin. No i tutaj na liście w routerze znajdźmy kolejny smartfon, Motorola, 117 końcówka. Widzę, że Motorola nawet na 5 GHz się łączy, więc będzie dosyć fajnie to szło. Połączyło. Mamy kolejną kamerę dodaną. I jeszcze jeden gdzieś tutaj LG powinien być. Teraz pytanie, gdzie on jest. Nie widzę LG-ka, nie wiem dlaczego. No nie pokazuje mi LG-ka z jakiegoś powodu. Może coś się rozłączył, bateria może padła, bo tam chyba już była trochę słabsza. Ale to nie szkodzi, sprawdzimy sobie na tych dwóch smartfonach, też nam to wystarczy. Połączone, połączone. 117 IP i 166. Czyli teoretycznie powinny nagrywać one teraz.
Mam taką nadzieję przynajmniej. Tutaj moglibyśmy sobie nazwę tego zmienić. Da radę? A, nie da rady. Szkoda. Ogólnie tych kamer tu chyba 4 można dodać, bo tak jak patrzyłem, są 4 kanały. Tyle, że one się łączą po Wi-Fi, nie na kablu, więc no ciekawe. Dobra, coś tam się już na pewno nagrało. No, Live View nie działa, szkoda. To jest niestety wada tego, że korzystamy po prostu ze smartfonów. Nie mamy podglądu żadnego. I tak samo chyba nie działa nawet tutaj nie tyle co podgląd, a playback. Widzicie, coś tu się już nagrało, ale jak już testowałem to wcześniej, to playback nam nie chodził, nie dało się go odpalić. A zobaczmy z drugiego smartfona. Nie, nie reaguje. To jest właśnie wada tego, że mamy smartfon, a nie kamerę. Ale można te pliki oczywiście odtworzyć, da się to zrobić, tylko trzeba je ściągnąć na dysk twardy. Filmy oczywiście można odtwarzać, wystarczy na smartfonie odpalić aplikację TDSEE, to jest aplikacja Tendy. Niech ona nam się odpali. No i tu jak sobie wejdziemy w rejestrator, mamy zarządzanie kanałami, chyba to było gdzieś tutaj. To tak troszkę nie jest to czytelne, tak jakbyśmy chcieli, bo ten obrazek, co tutaj macie, widzicie, ten kwiatek taki zamazany z kamerką, to jest tak naprawdę podgląd kamer. Klikamy i widzicie, tutaj to działa. Macie pierwsza kamera, druga kamera, trzecią teraz wyłączyłem, bo podłączyłem sobie jednego ze smartfonów do internetu i dlatego znikła mi ta kamera. Wyłączyłem aplikację IP Webcam na nim. Ale jak widzicie, podłączone smartfony na aplikacji mają podgląd, jest wszystko ok jak najbardziej. No włączmy sobie jakąś z kamer. Trwa ładowanie. I tutaj jestem pewien, że to będzie działać. Jak widzicie, działa. Mamy podgląd. No jest tutaj maskotka, która zresztą jakby była prawdziwa, to pewnie by strocinowała wszystkie kable w okolicy. No i to jest na Motorola, a drugi telefon to jest LG G6. Podłączyłem go też, udało się. Nie pokazałem tego co prawda na filmie, ale pojawił się później na routerze. No i to jest drugi telefon. Jak widać też mamy podgląd. No nie ma tu ruchu, bo położyłem telefony gdzieś na półce, drugi na drugim laptopie i tak sobie leżą. Ale gwarantuję Wam, że Z każdym smartfonem to działa. No mamy 4 kanały do dyspozycji, czyli 4 smartfony możemy gdzieś porozkładać na ładowarce i mamy tak naprawdę no, za friko kamerki, które nam to wszystko nagrywają. No super rozwiązanie. Tu mamy podgląd w czasie rzeczywistym. I chyba też tutaj można sobie zrzucić te filmy na telefon. Wydaje mi się, że to jest ta ikonka. Nie, to jest, że się dodaje znajomych. Gdzieś tutaj się zrzucało też dany film. Chyba tutaj. Nie, to jest odtwarzanie, to też nie to. Ale co za problem, zawsze można dysk wyjąć z rejestratora i go włożyć do komputera i sobie zgrać wszystko. No dobra, działa to, można kilka smartfonów rozłożyć. Wygląda na to, że maksymalnie 4 smartfony można rozłożyć, bo są 4 kanały i te 4 smartfony będą Wam tutaj bardzo fajnie zgrywały obraz. Jak widać, na razie 2 działają, bo mam 2 rozstawione, no trzeci w tej chwili bawię się nim, więc nie daję sobie rady. A40 to jednak troszkę za słaby smartfon na takie szmery, bajery. No i widać nagrywa. Cały czas tutaj, jak widać, nagranie nam się powiększa. No super. Bardzo mi się to podoba. Czyli nie musicie tak naprawdę kamer stawiać, wystarczy smartfon. Oczywiście no smartfon to będzie amatorka. Wydaje mi się, że bardziej zawodne rozwiązanie niż kamery, ale jak ktoś nie ma kasy, no to zawsze może sobie postawić kamerkę. Ja jestem w ogóle ciekawy, czy by dało radę na przykład smartfony gdzieś postawić na przykład gdzieś na budowie, nie wiem, daleko od miejsca, gdzie jest rejestrator, tak żeby nie były bezpośrednio połączone z tą siecią, gdzie jest rejestrator, tylko przez VPN-a i czy by to nagrywało. To było ciekawe, na przykład kładziecie smartfon gdzieś na waszej działce, a w domu macie rejestrator, także no, w najgorszym wypadku wam smartfona ukradną starego, a na rejestratorze zostanie dowód. No, kuszące. Tylko by trzeba było chyba na jednej sieci VPN-owej to odpalić. I wtedy byśmy mieli tak jakby w jednej sieci wirtualnej wszystko. Tylko nie wiem jak z transmisją, bo tam byśmy korzystali z karty LTE. I no to różnie bywa, zależy jaka sieć, nie? Ale to nie wymaga dużych transferów, bo tutaj możecie sobie bitrate ustawić na jakiś mały i będzie nagrywać. Dobra, mam nadzieję, że filmik się spodobał. A jak będzie mi się chciało, to może zrobię, w sumie nawet chyba zrobię wersję z VPN-ami. Wtedy postawimy sobie poza siecią jedną kamerkę i rejestrator będzie też w domu. I zobaczymy, czy będzie nagrywać. Tutaj nagrywa. Macie nagrania, wszystko jest ok. Także no super, widzicie, już tu się kolejne nagrania pojawiają. Działa, da się z tego korzystać, także dzięki, do następnego filmu. Cześć.